Superniania, czyli Dorota Zawadzka, nigdy nie gryzła się w język i wyrażała swoje opinie wprost. Teraz oberwało się Edycie Górniak. Psycholożka nie mogła ani słuchać śpiewu diwy, ani patrzeć na jej fryzurę. Dorota Zawadzka zdobyła popularność już niemal dwadzieścia lat temu, gdy w T V N pojawił się program Superniania. Następnie prowadziła format I Ty możesz mieć Superdziecko, a także Świat według dziecka. Od lat jest aktywna w social mediach, wyrażając opinie na przykład na temat programów z udziałem dzieci, ale nie tylko. Zawadzka komentuje także zachowanie przeciętnych ludzi, a nawet gwiazd. Superniania krytykuje Edytę Górniak i nie tylko. Dorota Zawadzka postanowiła się rozerwać i włączyła w telewizji powtórkę jednego z koncertów festiwalu w Opolu. Niestety, tym razem nie potwierdziło się, że muzyka łagodzi obyczaje, a przynajmniej nie zadziałało to u Superniani. Włączyłam jakiś koncert z Opola. Retransmisja koncertu, ale to już było, jest i będzie, świetna Maryla, jak zawsze, stwierdziła na początku Zawadzka. Niestety, potem było gorzej i kolejne występy nie znalazły uznania w oczach i uszach Superniani. Kompletnie nieudana Viki Gabor piszcząca do lata bajmu. A Marek Piekarczyk to świetnie się sprawdza jako juror. Ale Skaldą nie podskoczy, najmniej podobał się Dorocie występ Edyty Górniak. Diwa nie zachwyciła jej ani swoim wykonaniem, ani wyglądem. Nie wiem, kto czesał Edzie, ale chyba zamknął oczy. Irena Santor śpiewała to genialnie. Wyłączyłam, wyznała na koniec celebrytka. Internauci komentują wpis Superniani o Edycie Górniak. Jak się okazuje, Superniania lubi chyba wtykać kij w mrowisko, bo pod jej postem pojawiło się już sporo komentarzy internautów.
Niektórzy, tak jak ona, nie byli zachwyceni popisami i wyglądem Edyty Górniak. Inni jednak bronili wokalistki. Uwielbiam ja, pięknie zaśpiewała, miłego wieczoru, trafne spostrzeżenia. Fryzjer Edyty do kitu. Też wyłączyłam na występie Górniak, czyż o gustach się nie dyskutuje? Lubię Edytę Górniak, jest wybitna, a jej wygląd jest mi zupełnie obojętny. A takie krytykowanie wyglądu kogokolwiek bardzo prowokuje do kłótni między ludźmi, do obrażania jeden drugiego. To złe, są gusta i guściki, oceny subiektywne. Lubię Edytę, a nie przepadam za Marylą. Jak zawsze w punkt, piszą fani Doroty Zawadzkiej.